Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kaspson i ze mną jest, jak zwykle,
Thompson dziewiętnaście, siemaneczko. Aż się przedstawiłem sam, nie?
witamy was serdecznie.
<laughs>
Tak, tak. <laughs> E, witamy was serdecznie po bardzo długiej przerwie w ogólnie nagrywaniu i live'ów i wszystkiego. O, ty patrzcie, kraby.
Patrzcie, tu jest ul.
No wiem, widziałem, ale patrzcie to.
O, ale zarąbiste.
No, e, także witamy was serdecznie i zaczynamy tak jak zwykle z grubej rury.
Z grubej rury zaczynamy.
Tak jak to, tak jak to zawsze bywa.
Ty fuck, zaatakował mnie.
E, gramy sobie na naprawdę bardzo dużej paczce modów. E, mamy tutaj około stu sześćdziesięciu modyfikacji. E, I jest to taka paczuszka przygodowa. I myślę, że będzie całkiem spoko.
Także będzie sporo akcji, sporo biegania, sporo eksploracji.
Dokładnie.
I,
I jeżeli...
i ogólnie wszystkiego, od cholery.
No tak, tak, tak. E, odcinki tak planujemy robić właśnie piętnaście, max dwadzieścia minut, bo potem i tak tego nikt nie ogląda. <laughs> Jeżeli będzie taka, taka chęć, to po prostu y, zrobimy.
No.
Będą, będą dłuższe.
Tak, jeśli się wam będą podobać, to, to będziemy te odcinki albo wydłużać, albo skracać.
Live'ów nie... Tak, tak, tak.
Jeszcze zobaczymy, co się lepiej będzie ten.
No właśnie. E, live'ów nie przewidujemy raczej z tego, ponieważ... Mm, no po prostu mi się wydaje, że Minecraft to nie jest taki, taka gierka. Już teraz przynajmniej.
Na pe-, na pewno nie na tej paczce.
No. Bo, bo byście się po prostu nudzili. Live'y, jak już będą live'y, to po prostu z Rocket League'a i to nie na YouTubie, tylko na Twitchu.
Tak, tak, dokładnie tak. Gdzie ty jesteś? Aha, tu jesteś.
Dobra, no tu. Dobra, koniec gadania, let's go play game. E, jak możecie zobaczyć tutaj w E Q mamy takie coś jak Questbook i na tym mniej więcej będziemy się opierać.
No tak, będziemy po prostu robić te questy po kolei jak są, jak lecą.
Tak.
A questów jest naprawdę sporo.
Dokładnie. Bardzo dużo. E, mamy tutaj chyba z trzy albo cztery nowe e, światy. Na pewno jest Twilight Forest, potem jakiś Betweenlands, Aether też jest.
Fuck! Co mi to dało?
E, au. Nie wiem.
Ja mam, yy, w samym Just Enough Items ja mam dwadzieścia osiem stron itemów.
E, no. Tak, tak, ja też.
No to chyba w końcu mamy tę samą rozdziałkę.
No. Dobra, chodźmy, bo pomału się ściemnia.
Jak się pływa?
Co, jak się pływa?
No bo...
No spacji, normalnie.
No ale zejdź pod wodę. Ty, no ja mam animację, że ty pływasz. Popatrz na mnie.
A ja może chodzisz pod nie. A jest, faktycznie pływasz. <laughs> Dobra. E, robi się noc. E, także teraz możemy wykorzystać naszą drugą rzecz, którą mamy w naszym E Q, a mianowicie jest to Starting House.
O cholerka.
E, proponuję znaleźć jakieś takie...
Starting house, tak.
E, tam się w ogóle coś świeci.
Du-, duży płaski teren.
Tak, duży płaski teren.
To jest w ogóle ładnie, bo jest jezioro i tam z tego co widzę na minimapie może być wyjście na...
Ja sobie chyba postawię tutaj.
No to ja sobie postawię obok albo z drugiej strony, albo ten, żebyśmy byli blisko.
Dobra.
Trochę sobie tu lasu wykarczuję.
Okej, ja sobie postawię... Uwaga, żeby ci damage'a nie zadał.
No dobra, najwyżej mnie zabije.
Pyk. Okej.
O, ładnie, ładnie. To ja sobie muszę postawić jakiś inny z tego.
I mamy nasz domek. Fantastyczny domek, <clears throat> taki basic. E, oczywiście będziemy budować, to nie tak, że nie będziemy budować.
Ale to jest taka, taka podstawa na pierwszy odcinek.
Będziemy, dokładnie, no właśnie, podstawa, żeby, żeby się nie męczyć przeważnie na tą pierwszą noc. To jest nudne potem jak się chodzi, kopie w skale czy coś.
Tak, dobra, to wiesz co? Patrz, ja sobie walnę tutaj.
E, już patrzę.
E, tylko muszę się popatrzeć.
Albo nie.
E, com, blocks,
I don't see you. Ty! Tu jest echo normalnie, jak chodzę w tym domku.
com. Ja pierdzielę, ale zarąbiste.
Zarąbiste.
Brick. Aha, a. Stone brick, brick, general. Nie chcę basic house'a. Ja sobie chyba walnę tego, tego hobbitowego. Build.
No i perfekto. Ale tu już się zrobiło przytulnie.
No, już mamy fajnie.
Dobra.
Tu... Ja bym stary, widzę tu kiedyś już projekt na budowlę. Na środku tego walniemy latarnię morską.
No ja też. Tutaj będzie naprawdę fantastycznie. Tak. To jest naprawdę dobry pomysł.
Na środku jeziora. Dobra, idziemy w kimę.
Idziemy w kimę i widzimy się, jak będzie dzień. Dobrze, już jest dzień, fantastycznie.
O, mamy achievement za spanie.
Eee, a faktycznie. E, następna rzecz, którą mamy w E Q, jest to gwizdek. Jeszcze mieliśmy właśnie, o, przywoływaczka na pieska, tak.
Ale gwizdek jest na, na psa.
Mieliśmy e, jeszcze jajko, takiego jajko, no. Spawner psa, czyli mamy pieska na start. Oraz mamy skillbook.
Zaspawnowałeś sobie go, czy nie?
Tak, tak, mam.
To ja sobie go zaspawnuję tutaj w pokoju.
Skillbook.
Ale zarąbisty.
Skillbook jest to książka, którą mm, po wejściu do gry wybieram sobie klasę. Ja mam wojownika, a Thompson, nie wiem co, co ty zabrałeś w końcu.
I ja mam y, archeologa.
Aha, archeolog. Czekaj, zobaczę jak to wygląda w tym twoim domku. O, przytulnie.
No, ja pójdę do twojego, bo ja w sumie go jeszcze nie widziałem.
Cozy, cozy, cozy.
O, ty masz tu automat. A i tu masz zejście.
No.
Dobra.
A faktycznie jest. Dobra, także zaraz zobaczymy co tam, do czego żeśmy się tam dowiercili. W ogóle wiesz, że w tych skrzynkach są startowe itemy?
Mm, wiem, wiem, właśnie się patrzyłem. Yy, I zbieram wszystkie.
Dobra, dwadzieścia chleba, fantastycznie. No, także w dzisiejszym odcinku mniej więcej chcielibyśmy wam pokazać, o co tutaj chodzi w tej paczce. No, także, e, no powiedzieliśmy już mniej więcej, o co chodzi. I teraz będziemy to realizować.
A, dobra, bo ja ogarniałem teraz ten gwizdek i to jest jakby jed-, po jednym gwizdku jest do każdej komendy dla psa.
A, to nieźle.
I to jest komenda stój, którą oczywiście działa. <laughs> Ym, dobra, to ja sobie muszę to jeszcze ogarnąć te rzeczy w E Q.
Dobrze. Questbooka myślę, że będę miał cały czas przy sobie. I teraz zejdźmy do e, dołu, żeby zobaczyć, co tutaj jest w tym.
Dobra.
O panie, ale zapieprzam po tej drabinie.
Ym, Dobra, ja bym sobie powiększył farmę od razu.
E, tu coś jest, bo... Mam tu... Na ścianie mam deskę.
Na ścianie masz deskę. Idę się... Aha, nie mam głodu, muszę coś zeżreć.
W cave'ie. Kopalnia! Ale jaja!
Pierdzielisz.
No serio.
Pierdzielisz.
Mam tutaj zejście do kopalni od razu.
Ty to czekaj, to ja się popatrzę, co ja mam u siebie, bo może tak yy, będziemy to mieć jakoś połączone.
Może... No, może być, że tak będzie połączone. U, ale jak widać, to jest naprawdę mroczno. Fajnie tutaj zrobio-, zrobione to jest. Tutaj mamy już jakąś nową rudę Red, Red Iron. Red Iron. Ale zwykły iron też mam.
Ja mam, stary, w, na zejściu mam aluminium ore.
O, nice. A jeszcze nie zobaczyłem co mam, bo nie, nie doszedłem do końca.
The heck? Stary, ja tu mam jakieś liście w środku.
No to to jest kopalnia. To jest, to musi...
I Mossstone.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Czy ja cię tu widzę?
The heck?
Oj. Okej.
To jest z moda, czy...
Tu widziałem gdzieś... Tak, na pewno jest moda. Tu mamy węgiel, także też od razu go sobie wykopiemy.
O matko, ale to zarąbiście wygląda.
No nie, tu naprawdę jest
Coś mnie za... Fuck! Już płonę.
mega dużo zarąbistych rzeczy.
Eh, umrę zaraz.
O... <laughs> Oczywiście jest też ogrom...
Aha, bo to są te ogniste kwiatuszki.
No, ogrom tych nowych potworów.
Ty, diamenty!
Nie, no chyba sobie jaja robisz.
<laughs> Stary, dostaję w cave'ie diamenty przede mną.
Ja pieprzę, ale fart.
No, i to taki niezły. Tylko nie mam go czym wydobyć, bo nie mam ani żelaza, ani niczego, ani węgla.
Dobra. No mi się już przepala żelazo.
Ja muszę iść... Ty, ale to są, stare, normalnie drzewa w, w, w tym.
Serio?
No ja mam drzewo.
To czekaj, idę do ciebie.
Chodź. Yy... O dobra, widzę tu żelazo już też.
E, wezmę od razu żelazo, żeby wykopać te diaksy.
No weź, weź. Stary, ja tu mam normalnie cave'y z Mossstone'a.
Zarąbiście. Czekaj, muszę tylko... Czy mam jakieś drewno?
A węgiel masz?
O shit.
O dobra, ja też mam węgiel.
Mam, mam. Ale potrzebuję sobie ściąć szybko drzewo, bo nie mam desek. O, i to też jest za-, zarąbiste. Patrzcie, cyk.
Obsidian ore.
I to działa na wszystko. Na rudy, na drzewo, na, na każdy blok. Do wyczerpania narzędzia. Ten, że wykopujemy wszystko za jednym razem. To jest naprawdę spoko, bo to też zaoszczędzi nam czasu na bezsensowne kopanie i co by mogłoby być nudne.
Tak, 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 tak. Isn't it iron pick?
Także, o faktycznie, już tu krzaki widzę.
O, tu chodź, tu chodź, tu chodź, tu chodź. Jest wyjście zrobione specjalnie. Tu.
Czekaj.
Kaj ty lecisz?
Nie. Na dół muszę iść?
Na dół, tu.
A tu jest, dobra.
Stary, patrz, tu. I tu było takie przejście, ja tego nie kopałem, żeby nie było, nie? Wchodzę, a tu diaksy.
<laughs> Ale ładnie obudowane.
Ale zarąbiste, no.
Pięknie, dobrze.
Red Iron Ore.
Wykopię je, co ty na to?
E, wykop, wykop. Precious Cake.
Dwa. Dwa mam.
Rzuć mi jednego, co zrobię achievementa.
Proszę bardzo. Dam ci dwa, bo je znalazłeś. E, potrzebujemy e, węgiel.
Dziękuję, dziękuję. Ty, tu jest crate.
Heavy węgiel. <gasps> Uncommon crate.
Uncommon crate. Hello?
Czekaj, bo, bo jak rozwalę to.
Nie, nie rozwalaj tego.
Kolejne cztery diaksy, stary!
Pierdzieli.
<laughs> Tak! I jedenaście bu butelek expa.
Ale jaja.
Także myślę, że skoro diaksy to tak szybko.
Nice.
Słyszysz?
Nie.
Ej! Tu się coś sypuje.
O, doszedłem do tego, do tej kopalni, co jest.
Shit, to jest jakiś Zestonian Ghost. Boję się go. Ehm, no, także...
Stary, tu są jakieś łączone rudy, bo to mam red golda.
Nieźle.
Do.
Chciałem powiedzieć, że ten...
Crystal ore.
Że skoro diaksy tu tak szybko wylatują, to obstawiam, że tu jest, że diaksy nie są najlepszą rudą w tej grze teraz.
O, ale tu jest masa rzeczy. Tak, tak. Też tak myślę, że to nie będzie najlepsza ruda. My ogólnie nie znamy tych modyfikacji do końca.
No nie, totalnie nie znamy. Może parę tych takich typu e, dungeonsy, bo to na pewno są dungeonsy.
Więc... No... Backpacki sobie trzeba porobić, to będzie taki cel, myślę, no bo...
Tak. No i zobaczcie, nie musicie patrzeć, jak kopiemy, bo jest, jak, bo jest nudno. Cyk! I wykopujemy wszystko na strzała. I już mam dwadzieścia trzy copper ora od strzała.
No i zarąbiście. O, skrzynkę widzę, tu zrobiłeś, bardzo dobrze.
Nie robiłem skrzynki.
Aha, to tu była. Po... Aha, bo to jest ta, która się wykopała na początku.
Ona była. Tak, dobra.
Aluminium ore, silver ore.
Ja tutaj to wsadzę. Diaksy też tutaj dam, żeby...
No dobra, dajmy tu diaksy na razie wszystko. Myślę, że możemy też potem połączyć te nasze zejścia jakoś.
Ty, wejdź sobie w questbooka, w Dirt i The Mission i tu masz Rewards.
No.
Ja sobie wezmę Warrior.
Było.
Warrior.
Aha, no to ja sobie...
Dało mi to coś?
O.
Tak, dostałem crate'a jakiegoś. O! Zarąbiście. szesnaście pochodni, żelazny miecz i tarcza.
Czekaj, ja sobie wziąłem Archera. Yy.
I kiełbasy na patyku dostałem.
Ja dostałem sześć właśnie tych kiełbas na patyku, enchantowany łuk i strzały.
Zarąbiście. E, czy tą tarczę mogę jakoś założyć?
O cholera, to jest łuk na Infinity.
Jak wygląda?
Zarąbiście.
F. O, ale...
Czekaj, za, yy, zasłoń się tą tarczą.
Cyk. Ty, prawie ci walnęło.
Ale zarąbisty. Czekaj, ja sobie muszę coś wiedzieć, bo zaraz ten.
Co to jest? Kwarc? Tak, to jest zwykły kwarc. Dobra, let's go yy, dalej. Musimy tutaj pierwsze...
Wiesz co, ja pójdę sobie jeszcze zasadzić marchewkę na początek, bo jestem trochę biedny.
Ja pieprzę, jak tutaj jest ładnie. W tych cave'ach.
No.
O, bedrock. Już jest bedrock.
Yy, jak kontrolujesz tam czas nagrania?
E, no jeszcze tak z dziesięć minut myślę, że możemy.
A to luzik.
Znalazłem taki ore, jakby diam-, diament wymieszany ze złotem i nazywa się Stunning Ore.
Zimno.
Spróbuję to wykopać. O, wyleciało.
No.
I wyleciało mi diaxy Golden Diamond.
Zło... Golden Di- no to podejrzewam, że już znaleźliśmy tę rudę, która jest lepsza.
Żółte diaxy mi wypadły.
Czekaj, zwiększę sobie trochę fowa.
Dobra, tutaj weźmiemy sobie jeszcze tego węgla.
siedem, osiemdziesiąt... O.
No, także dzisiaj taki odcinek właśnie chodzenia po takich nowych rzeczach. Bo tutaj wiecie, trzeba było wejść, zobaczyć, o co chodzi. I akurat zarąbiste rzeczy tu znaleźliśmy. Dobra, tutaj jeszcze mamy to, tutaj jest dużo, dużo tych surowców, także...
O, ty, w tym y, piecu w domu było od razu dwadzieścia węgla.
No to nice.
O, i można przepara- przepalać te, te na patyku.
Obsidian ore.
No to chodziliśmy przy tym cały czas.
A nie da się tego wykopać niestety.
No podejrzewam, że to dopiero diaksem, no. Stick.
Tutaj mamy...
Stick skewer. Słyszę gdzieś tu zombiaka.
O, mam jakąś kolejną... Jakiegoś krejta i urnę mam.
Create a unit.
Wow, co to jest? Ej, tu jest jakiś... Jakaś podziemna struktura taka śmieszna. Co to jest?
Czekaj, idę, idę do ciebie, bo musiałem sobie trochę... A bo żarcie trochę pozbieram też.
Dobra.
Dobra.
Zosta- Chcesz urnę czy krejta ci zostawić?
Urnę mi zostaw. Jestem ciekawy tej urny.
Dobra. W krejcie, w krejcie było sześć ryb i wędka. Także też spoko, że nie wypadają zawsze dobre rzeczy.
Sześć.
Wow.
Dobra, ja już schodzę w dół.
Crystal ore. E, czekajcie, co ja chciałem zrobić? Coś mi się skończyło. Aha, pochodnie, dobra. E, ale coś czuję, że ta, że ta seria będzie dobra.
Eee, czekaj, bo cię szukam. Chyba tu gdzieś poszedłeś.
Już.
O, dobra, chyba cię widzę.
No. Tu jest ta urna. Otwórz sobie ją. O nie, czyżbyś dostał <laughs> poisona z urny?
I urn. Dostałem poisona. Na siedem sekund jeszcze.
Najgorzej. Ale name tag to był w środku.
Ale nie jest źle, bo nie, nie uwala mnie to jakoś specjalnie.
Name taga tam miałeś w środku.
Aha, bo ja tego nie otworzyłem.
Weź sobie, tam ci zostawiłem.
O, faktycznie. Name tag się przyda potem na farmę, jakbyśmy chcieli.
Tak.
Jakąś farmę żelaza albo coś takiego.
Crystal Ore, no i tu już jest bedrock. Czyli to jest takie, takie naprawdę głębokie są te cave'y.
Hard carbon. Dostałem hard carbona. Some metals comes coated with coal. Some smelt into crafting. A, okej, spoko. Czyli to jest i żelazo, i węgiel.
No to zarąbiście.
Można to przepa przepalić to można na y, ten, na żelazo, a jak się to kraftuje, to to jest węglem.
Dobra. Wow. Ej, chodź tu.
Już idę. Gdzie jesteś?
Tu. Stań se przy tym wodospadzie i słuchaj, jak fajnie szumi.
Mhm. Ale zarąbiste. Ty patrz, jak to tu chlapie.
I takie partykle. No.
Ekstra. E, dobra, proponuję wychodzić do góry, bo pomału nam się...
O, the heck. Tego amelinium to będzie... A nie, to jest copper. Myślałem, że to jest amelinium.
Pomału nam się kończy time.
Time.
Czekajcie, skąd myśmy przyszli? Musimy... E, waypoint by się przydał. O, tu jest.
No dobrze idziesz, dobrze idziesz.
Dobra, damy sobie tu waypointa od razu.
Mm, tak, na którym się dawało waypoint?
Na J waypoints i new, bo na B masz quest tego, skillbooka.
Aha, tak, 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 tak. New.
Yy, kopalnia Thompsona.
Y, tutaj będzie. A spróbuj dać tego, może będziemy mieć te same te waypoint.
Thoms save.
A nie, nie mamy tych samych.
Jak? Nie? A, szkoda.
Wiesz co? Ja sobie właśnie te waypointy dam na jakiś specjalny przycisk, bo mi się nie chce za każdym razem tam, tam wchodzić w to. Mm.
Ło, panie, ale boost <laughs> jest.
No, a to jest zarąbiste, jak się będzie chodzi po tej tej.
O kurde.
Open backpack, create waypoint.
Noc jest na polu.
Dam sobie to pod C. Nie wiem, co jest pod C, ale mam nadzieję, że nie... O, dobra. Ym... Kopalnia, wyjście. Dobra. <clears throat>
Na polu jest noc, także uważaj.
Możecie w komentarzach pisać, czy mówi się u was na podwórku, czy na polu.
<laughs> No właśnie. U mnie się zawsze mówiło na polu.
No, my jesteśmy z jednego miasta, więc, więc z jednego regionu to, to zawsze na polu, tylko i wyłącznie.
Chodźmy na pole. No. Chodźmy na pole. E, dobra, czekaj, spróbuję zrobić z tego, jeszcze tak na szybko, z tego Golden Diamond miecz. Nie da się.
Aha. Chodź spać.
Ma opis taki, czekaj, aha, aha.
O, dobra.
Eee,
A nie, to chyba to jest ten mod, że tylko jedna osoba na serwerze musi, może, musi spać.
tak, tak. To jest świetny.
To jest zarąbisty mod, naprawdę.
E, ma ten. What? Ale jaja! Ten Golden Diamond pisze tak.
O nie. No.
This is the most beautiful thing I ever seen. Smelts in, into gold, crafts into diamonds.
Ale zarąbiste.
Możesz... No.
Czyli to jest y, tak jak z tym...
Możesz przep... Przepalasz albo... <laughs> No, dobra.
No, no bo to jest to, co zebrałem wcześniej, że ym, ja miałem to samo, tylko że z węglem i żelazem.
Zarąbiście. A, faktycznie. Ja mam red iron. Mam redstone i żelazo. Czyli przepalasz albo do żelaza. Ty, jak tu piecyki szybko przepalają, o co chodzi?
No to chyba tamto, bo u mnie przepalało to mega wolno.
A, możliwe. Dobra. Dwa diaksy kolejne. Zarąbiście. Co to jest?
Ja sobie trochę powiększę farmę, żeby było co jeść. Dobra.
Jakaś krówka śmieszna.
I zasadzę tu ziemniaki, bo ziemniaki można fajnie przepalić. Nie, jeszcze nie jemy.
Aha, to już jest ugo ugotowana ryba. Dobra, tu będziemy mieć...
Yy, upiecz se te yy, na tych, te, to mięso na patyku, bo ono dodaje ci chyba instant serduszka.
Tak, tak, upiekłem, upiekłem już.
Kiełbasa. No nie, no nie mogę na razie zjeść, także nie, nie, nie dowiem się.
Aha. Dobra, ja sobie tu zrobiłem, yy, trochę sobie powiększyłem farmę.
Dobra. Jeszcze muzyczka z Minecrafta elegancko. Dobra, pomału nam się kończy czas y, nagrywania.
No, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek już powoli. Coś tam pływa jakoś tylko.
Także myślę, no to jest taki, no widzę, odcinek na dziko robiony, bo y, wiadomo, na razie nic tutaj się nie dzieje specjalnego, chociaż już znaleźliśmy fajne rzeczy, fajny cave y, i mniej więcej wiecie, y, z czym to się będzie jadło.
Aha.
E, dokładnie, tam se Thompson pływa z tyłu.
Właśnie zabiłem to małe coś i to była małża z perłą. Tylko że zabiłem ją i wypadło mi chyba mięso małży.
Aha. <laughs> To nieźle. E, no także musicie się przygotować, jeżeli będziecie oglądać.
Próbuję to zeżreć. O fuck, to mi dało poisona. Ja pierdzielę, to mi dało poisona na dwadzieścia pięć sekund. Dobra, no już jestem, już możemy kończyć.
Nieźle. No. E, jeżeli będziecie oglądać, to mniej więcej na tym ta seria będzie się polegała. Na tym polegała, będzie się polegała, no fajnie. E, będzie polegać e, właśnie chodzenie, eksploracja, kopanie, budowanie, e, zabijanie, zwiedzanie e, i ogólnie dobra zabawa. E, także myślę, że możemy pomału się pożegnać. Akurat muzyczka w Minecrafcie się kończy. Także ja byłem KasTom, ze mną był Thompson i do następnego odcinka.
Trzymajcie się, cześć.